Witamy wszystkich hodowców. Gościmy w oddziale zero dwieście jedenaście u kolegi Łukasz Łój. Witamy.
Witam hodowców, witam hodowczynie.
Zaprezentujemy sobie gołębia, którego Łukasz przeznacza na naszą aukcję świąteczną, czyli aukcję roku na naszym portalu Gołąb w sieci. Będzie to gołąb, jak ja to mówię zawsze do hodowców, którzy w tej aukcji biorą udział, jako wizytówka hodowli. Takiego też gołębia Łukasz przygotował. Ja Ci, Łukasz, oddam głos. Ty powiedz parę słów, zaczniemy sobie od numeru.
P L zero dwieście jedenaście, dwudziesty czwarty rok, jedenaście sto sześćdziesiąt.
Tak jest.
Co mogę powiedzieć? No, z mojego gołębnika to no, jest na ten moment no, śmietana, bo to jest tak, oj, oj, ojcem tego gołąbka jest mój osiem osiem trzy, wnuk y, Super Erosa czterdzieści od Waldemara Piszczawy, jest to gołąb od Michała Czecha.
Czyli twój najlepszy gołąb rozpłodowy.
Tak. A mamą tego młodego jest córka najlepszego syna osiem osiem trzy. Czyli tu jest parowanie osiem osiem trzy łączony jest na swoją wnuczkę, a zarazem yy, no po prostu córkę swojego najlepszego syna, czyli tego sześćset sześć osiem dziewięć cztery, <clears throat> który był dwa razy pierwszym lotnikiem oddziału. Yy, był drugi w okręgu, trzeci w regionie Wschód. No i w kategoriach zawsze jest wysoko i tak dalej, nie?
W sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim ten samiec,
Jest w drużynie w, w kategorii A.
w dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale w dwudziestym trzecim on był drugim lotnikiem okręgu trzynaście na trzynaście.
trzynaście, a w, w dwudziestym drugim miał jedenaście na jedenaście, nie? Uważam, że gołąbek jest bardzo fajny. Jak na inbreda to jest, no,
I prawdopodobnie samiczka.
prawdopodobnie samiczka. Także parowanie osiem osiem trzy na swoją wnuczkę. Myślę, że do rozpłodu w sam raz. Nie robiłem jeszcze inbredów, ale w tym roku postanowiłem, że i dla siebie, i dla Radzia tutaj będzie coś takiego.
Także serdecznie zapraszamy na aukcję świąteczną i do obserwowania samiczki o numerze jedenaście sto sześćdziesiąt z hodowli Łukasz Łój.
Dokładnie. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam.